Dzień dobry wszystkim po raz kolejny w quizie yy, dziewięć pytań z serii Co wolisz dla kociarzy. No to chyba możemy przechodzić yy, do filmiku. I pierwsze pytanie. Co wolisz? Koty czy psy? No jak sama nazwa <laughs> kanału mówi, to raczej koty. Dobra, w większości. Co byś wolał? Nie lubić swojego kota, czy żeby kot ciebie nie lubił? Moim zdaniem każdy, każde zwierzę musi lubić swojego właściciela, więc chyba nie lubić swojego kota. Ale to jest trudne pytanie. Co byś wolał? Jechać na wyjazd i zabrać kota? Jechać na wyjazd i nie zabrać kota? Zabrać. Co byś wolał? Mieć kota, który cię nie lubi? Mieć kota, który cię kocha? Ach, twoja młodzież. Drugie to jest zdecydowanie. Co byś wolał? Żeby twój kot od ciebie uciekł? Musieć oddać kota do schroniska. No, żeby wybrał chyba wolność, jakby mu było ze mną źle. No. Bo rozstania są ciężkie. Co wolisz, kot rasowy czy kot dachowiec? Wszystkie są piękne, ale dachowce... Co wolisz? Spać z kotem? Jeść z kotem. <laughs> E, <laughs> Nie mam pojęcia, ale zaznaczę chyba spać. Co byś wolał? Żeby twój kot wygrał konkurs, ale do końca życia był zestresowany? Mieć szczęśliwego kota bez nagród. Nie, no bez nagród. Ojejku, większość wybrała też właśnie, że bez nagród. Co byś wolał? Mieć sto kotów, czy nie mieć kotów? sto. <laughs> Im więcej, tym lepiej. No i to wszystko. Bardzo fajny y, był ten quiz i bardzo mi się spodobał. W większości pytań właśnie y, wygrywaliśmy.